Witam na naszej kolejnej audycji serii Books, Love and Rock n' Roll. Przy mikrofonie Ania.
Magda?
Magdów. Tak, dokładnie, witam Was wszystkich. Dzisiaj opowiem o książce pod tytułem Świat według T S Spiveta Reifa Larsena. Przede wszystkim, jak ta książka trafiła w moje ręce? Otóż normalnie jest to książka w grubej oprawie, twardej okładce i kosztuje ona normalnie pięćdziesiąt złotych. Otóż ja kupiłam ją w magiczny sposób za dziesięć złotych. Tak, dokładnie. W ten oto cudowny sposób trafiła ona w moje ręce, ponieważ po prostu tu znalazłam ją na wyprzedaży w matrasie. Co w ogóle sprawiło, że, że kupiłam tą książkę? Tak, wiecie, otwieram... Niska cena z wyprzedaży, jak podpowiada mi Magda, także, aczkolwiek chodzi o to, że od, gdy otwieracie tą książkę, to na niej jest pełno jakichś różnych obrazków w środku, jakieś różne wykresiki, rysunki. I skąd, skąd coś takiego? Otóż nasz bohater, T S Spivet, jest rysownikiem, ale dokładniej rysuje mapy. Jego, jego wielką takim hobby jest, są mapy. Jest to człowiek nauki, taki genialny dwunastoletni rysownik, który uwielbia mapować wszystko, nie tylko przestrzeń. No i nie chodzi mu o to tylko, żeby nanieść na papier elementy rzeczywistości, przykładowo wszystkie McDonaldy w Montanie, ale też ale można znaleźć zmapowane pojęcia, przykładowo nuda, czy czynności, jak obieranie kukurydzy przez starszą siostrę, czy nerwowe przebieranie palcami. I ta książka to nie jest tylko tak naprawdę taki dziennik młodego naukowca, to jest historia o jego rodzinie, o dosyć dziwnej rodzinie, w której na pierwszy rzut oka w ogóle nic nie pasuje. Oni są od siebie bardzo różni. Mama, jego mama, nazywa się, jest nazywana przez niego doktor Claire i jest niespełnionym naukowcem, który, y, która poszukuje od lat dowodu na istnienie niezwykłego gatunku chrząszczy. Ojciec jest na przykład rancherem, takim, y, wiecie, kowbojem, który dba o bydło i ziemię. No i tutaj nasz bohater zastanawia się w tej książce, jak w ogóle, jak ich związek funkcjonuje, jak to się stało, że oni są razem. No i jest to też taka typowa powieść drogi, powieść o, o włóczęce. Nasz bohater dostaje prestiżowo, prestiżową nagrodę za swoje osiągnięcia, no i nie bardzo wie, któremu z rodziców ma to powiedzieć. No, więc postanawia uciec z domu i z rodzinnego rancza w Montanie, w zgodzie ze starą amerykańską tradycją, podróżuje do Waszyngtonu pociągami towarowymi. Moim zdaniem jest to naprawdę świetna książka, która spodoba się tak samo humanistom, jak i, jak i wielbicielom nauk przyrodniczych czy tam ścisłych, ponieważ bohater potrafi narysować myśli, a autor książki potrafi myśli ubierać w słowa. Oboje robią to dos- doskonale, więc zapraszam na, do lektury książki. Teraz powie coś Ania.
Zapraszam Państwa na dziesiąte letnie Ogrody Polityki, czyli wydarzenie kulturalne, które odbywa się właśnie przy Bibliotece Elbląskiej imienia Cypriana Norwida wspólnie z tygodnikiem Polityka. Można właśnie uczestniczyć w panelach dyskusyjnych, spektaklach teatralnych i wielu wystawach. I co najważniejsze, wstęp jest wolny, więc mm, tylko na koncerty tutaj cena biletów waha się od y, dwudziestu pięciu złotych. I bilety można zakupić w Bibliotece Elbląskiej na ulicy Świętego Ducha. Czwartek, czyli szóstego czerwca, odbędzie się panel dyskusyjny na dziedzińcu Biblioteki Elbląskiej pod tytułem Fakty i fikcje, prowadzony przez redaktor Justynę Sobolewską. A o osiemnastej będzie spektakl grupy teatralnej Klancyk, na który też tutaj właśnie organizatorzy bardzo zapraszają. O godzinie dwudziestej trzydzieści w sali u Świętego Ducha będzie się koncert zespołu Strachy na Lachy. Myślę, że jest chyba tutaj dużo jakichś fanów, z tego co słyszałam, dużo osób chce na to iść. W piątek natomiast będzie też panel dyskusyjny te- na temat teatru i koncert Incarnations z sekcją dętą z nową płytą Odeon. W sobotę panel dyskusyjny o godzinie osiemnastej, Fenomen Talent Show. I o dwudziestej koncert W W z orkiestrą dętą O S P Gidle. Będzie też wystawa fotografii i, i myślę, że, że to wydarzenie, wydarzenie może być, być interesujące, można wziąć udział. Zapraszamy wszystkich, którzy interesują się także wszechpojętą kulturą. Myślę, że, że będzie można znaleźć coś dla siebie, a jak a nie, to przynajmniej zobaczyć, co tam takiego się dzieje u nas w Elblągu.
Jeśli już mówimy o wszechpojętej kulturze, oczywiście chcielibyśmy Was bardzo zaprosić do polubienia naszego profilu na Facebooku w w w kropka facebook kropka com łamane na nośnik kultury. Tam znajdziecie najnowsze informacje a propos kultury różnego rodzaju. Są gry, teatry, spektakle, różne filmy, są też różne wydarzenia, festiwale, więc jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje, co w kulturze piszczy, to oczywiście zapraszamy jak najbardziej do polubienia.
Magda przedstawi nam swoją książkę.
Chciałabym dzisiaj powiedzieć o, może nie książce, ale całej serii pod nazwą Ulysses Moore. Składa się ona z dwunastu części. Ona skierowana raczej do młodszych czytelników, ale też nie tak, nie tak bardzo. Ale tu Magdów mówi, że mimo że już ma osiemnaście lat, nadal to czyta i bardzo jej się podoba, więc, więc jak widać, książki dla każdego. Więc tak, są sobie bliźnięta, Jason i Julia. Oni przeprowadzają się do takiej małej wioski, takiej ko- kompletnie małej, z Londynu, więc są tak niezbyt przyzwyczajeni. Wioska nazywa się Kilmore Cove w Kornwalii. I zamieszkali w takim starym, ogromnym domu, nawet mają swojego ogrodnika, Nestora, takiego dosyć starszego pana, który się opiekował tym domem, kiedy tam nikt nie mieszkał. Pewnego dnia odkrywają takie tajemnicze drzwi, ukryte, nie mają jak ich otworzyć, ani nic. I docierają do nich listem klucze i właśnie pasują do tych drzwi.
Okazuje się, że te drzwi przenoszą, y, przenoszą po prostu w czasie i przestrzeni i miejscu. Niektóre drzwi na przykład przenoszą do starożytnego Egiptu albo do średniowiecznej Wenecji. Po prostu jest dużo tych drzwi, dużo kluczy i dużo różnych miejsc. Właśnie na tym głównie się opiera fabuła książki. Książka jest jakby przez to fa- fajna, że autorem na okładce i we wszystkich częściach jako autor jest podany Ulysses Moore, który jest teoretycznie twórcą tych wszystkich drzwi i to jest prowadzone jakby w formie pamiętników. Nawet książki mają wygląd takich starych dzienników, jak się zdejmie taką papierową okładkę z zewnątrz. Tak, i ma dosyć właśnie ciekawą oprawę. Dopiero w... nie pamiętam, której z kolei części, ale w pewnej ujawnia się prawdziwy autor, Piedamenco Bacalario. Także polecam bardzo.
Przyszedł czas na piosenkę. Będzie to piosenka Andersa Landegarda Don't Put Your Arms Around Me. Zapraszam.
Take off your boots and walk with me. And watch the sun light up the sea. And help my mind align these feet and put your arms around me. Come yellow woods and porous stone. Come tender tales and velvet tones. We can share it all when we're alone. And put your arms around me. Don't expect these hands to fold. And here there's peace and quiet sun. And hear your words come out strong. And though your heart is on the run, don't put your arms around me. Don't put your arms around me.
Put your arms around me. 'Cause you need comfort, I need love. 'Cause I need comfort, you need love.
Wracamy po piosence. Przyszedł czas na cytaty.
Magdufie proponuję stronę sto dwudziestą
Gdy pociąg znów zabrał się do roboty, nie miałem na wierzchu przyrządów, ale na wyczucie dawałbym mu co najmniej pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt mil na godzinę. Obserwowałem odsłaniający się przede mną krajobraz. Tą samą trasą biegła autostrada piętnastka, którą często jeździłem odwiedzać przyrodnią ciotkę mojego ojca Dorettę Hastings. Była dziwna. Zbierała niewypały i niewybuchy z czasów drugiej wojny światowej i miała pociąg do wyrabianego przez siebie drinka zwanego Coyote Toyot, która, o ile dobrze przypuszczam, zawierał napój, tab soda, bourbon Maker's Mark i odrobinę tabasco. Nigdy nie stawaliśmy tam długo, ponieważ po chwili gawędzenia ojciec za każdym razem zaczynał czuć się nieswojo. Mnie to nie przeszkadzało, bo Doretta miała zwyczaj głaskania mnie po twarzy, a jej, dłu- a jej dłonie śmierdziały mysimi kupami i nawilżaczem. Dalej tą autostradą jechało się na Dildon Rodeo, gdzie oglądaliśmy je z ojcem chyba sześć razy, ale przestaliśmy, kiedy zginął Layton. Może strona sto dwa.
Kwadrans później Jensen i Rick wsiedli do siodełka dwóch starszych krążowników szos. Julia pożyczyła rower od Ricka, lżejszy i zwrotniejszy, i po dopasowaniu wysokości siodełka mogła jechać razem z nimi. Pomachali ogrodnikowi i aleją wyjazdową z willi skierowali się na drogę prowadzącą ze skały w dół. E, mówiły do was Magda.
Magdów?
oraz Ania. Do widzenia.